Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i mam dzisiaj dla was coś specjalnego, coś dosyć szalonego wydaje mi się, bo oto mamy F F A, każdy na każdego, kraina troli, mała mapka, czterech graczy, no i każdy walczy na własną rękę. Yy, no cóż, mamy tutaj trzy osoby, które znam i jeden gość to podobno jakiś random, yy, wzięty gdzieś z łapanki, że tak powiem, yy, czyli no tak, gra Shadow Hunter, gra tenże Kani. Shadow Hunter gra w ogóle jaszczurkami. Przejdźmy sobie tak od początku, skoro on jest pierwszy w tabeli, to zerknijmy sobie. Jest Shadow Hunter, drugi to Kani, który gra Bretonią, trzeci Rancor, który gra orkami, no i na końcu Szachakiel, który gra wysokimi elfami. Mm, pobieżnie przyjrzymy się armiom, bo zobaczymy, jak to się sytuacja tutaj będzie rozwijała. Shadow Hunter wystawił, widzę, aż cztery oddziały Kroxigorów, mm, tym, tymi swoimi jaszczurkami. Na pierwszej linii skinko, skinki czerwonego grzebienia oraz zwykłe skinki. Mamy tak sześć tych z czerwonego grzebienia i mm, sze, le, trzy czerwonego grzebienia i trzy zwykłe, przy czym jeden y, tych z wielką bronią jest z Regiments of Renown. Do tego na tyłach jeszcze kohorta skinków z oszczepami. No i mamy tutaj pradawną salamandrę razy jeden, pradawną salamandrę razy dwa. Dowodzi całym przedsięwzięciem Techahuin, Techan Hawin, kurde, nie jestem w stanie tego wymówić. On ma magię bestii, więc zaklęcia B to mamy tutaj mantykorę, mamy prawdopodobnie bursztynową włócznię, tak jest, i mamy stado zagłady. Tyle. Powiem szczerze, że nie wiem, czy na F F A opłaca się brać te, takie lekkie jednostki, czy nie lepiej wziąć coś elitarnego, ale nie wiem, F F A nigdy nie gram, więc mniejsza z tym. Nie będziemy się przyglądać temu, czy warto, czy nie warto, tylko co zostało wystawione, jak się sytuacja rozwinie. Czy to są wysokie elfy? Tak. Czyli tam mamy Bretonię, czyli gracza numer dwa, czyli źle wcześniej pokazałem. No i to jest tenże wspomniany Kani. Na pierwszej linii zbrojni pielgrzymi razy pięć. Całkiem nieźle, w ogóle tak mocno w piechotę poszła ta armia. Na drugiej linii tymczasem tak, dwa oddziały łuczników, przy czym są to skażone i ogniste strzały. Mamy tutaj pogromców bestii z Bastą, czyli giermków z Regiments of Renown, zbrojnych z halabardami, czyli dwie jednostki, które dostały ostatnio buffa, no i jeszcze jednego, jeden oddział zbrojnych z halabardami, czyli no trzy jednostki na dużo, na, na dużą broń, pięć oddziałów piechoty solidnej, dwa oddziały łuczników, dwa oddziały trebuszy tak w ogóle, także to też pokaźna siła ognia. No i mamy tutaj relikwiarz Grala, który oczywiście będzie buffował całą tą piechotę walczącą na pierwszej linii. Mamy jeszcze służkę pani z magią życia, która ma mm, trzy zaklęcia, ma te, to, to, to co zadaje damage, ma y, regenerację i drugą regenerację. Jasna sprawa. Dowodzi Alberix Bordello, przy czym on biega na piechotę i ma ten swój trójząb. O, nie wiedziałem, że on biega z nim na piechotę. Ciekawe.
No tak, no zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Lecimy dalej. Następny w kolejce jest Rancor. No i on bardziej pod elitę. Trzy oddziały czarnych orków, przy czym ten środkowy to karmazynowe zabijaki. Z tyłu jeden oddział goblinów. A widzę, że w każda, każda frakcja, każdy z graczy wystawił się ze sporą ilością artylerii. Rozumiem to, powiem szczerze, przy F F A można się wtedy spokojnie okopać i strzelać na dystans i czekać, aż przeciwnik podejdzie. To jest chyba niegłupi wybór. Mamy jeden oddział łuczników, skrzypiący łucznicy, czyli ci, którzy mają przebicie, znaczy rozdzieranie pancerza, dwa razy arta, Doomdivery mówiąc krótko, bo ta polska nazwa mi się zupełnie nie podoba, dwa oddziały goblińskich włóczników do osłony artylerii, dowodzi całym przedsięwzięciem Azag Rzeźnik ma pijawkę dusz i słońce Xerusa, do tego jeszcze królowa Arachnaroków, czyli pajęczyca z Regiments of Renown. No i mamy szamana nocnych goblinów razy dwa. Wow, to może być ciekawe. Vindictive Glare i Vindictive Glare. Interesujące. Powiem szczerze, że jak dla mnie armia Rancora wygląda w tym momencie najsolidniej. Aczkolwiek, no oczywiście to o niczym nie świadczy jeszcze, ale wydaje mi się, że dobrym wyborem jest właśnie wzięcie dużej ilości elity, bo jednak lekkie, podatne jakieś na ostrzał oddziały mogą bardzo szybko schodzić i przez to będziemy tracić no naprawdę sporo potencjału. A zawsze jak zostanie ten elitarny oddział obity, ale jednak zostanie coś z niego, to zawsze coś tam będzie mógł w końcowej fazie powalczyć, ale mniejsza z tym, zobaczymy. No i na koniec Szachakiel z wysokimi elfami. On nie wziął arty w ogóle, także to jest, to jest spora różnica. No i tak, dwa oddziały włóczników na froncie, a właściwie trzy oddziały, nie, dobra, cztery oddziały włóczni, e, trzy oddziały łuczników, mamy Białe Lwy z Regiments of Renown, mamy Mistrzów Miecza, mamy Straż Feniksa, dowodzi całym przedsięwzięciem Tyrion, no i jeszcze Mistrz Wiedzy Hoeta tutaj jest, on ma właśnie tą regenerację oraz pocisk i chyba ten dech Melkota. No i odpalamy, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Już z tego co widzę, o to się może przydawać. Tak, widzę ewidentnie Szachakiel rusza w kierunku Shadow Huntera. Tymczasem Ork y, oraz ten bretoński gracz zdecydowanie wolniej się przemieszczają. No w tym momencie już widzę przyzwana Manticora. Y, Rancor także kieruje się właśnie na Bretończyka, ale zdecydowanie szybciej będziemy mieli tutaj walkę między wysokimi elfami i jaszczurkami. Nie wiem, czy opłaca się tak mocno Shadow Hunterowi naciskać, ponieważ piechota zdecydowanie na korzyść. Chociaż z drugiej strony, nie no dobra, cztery oddziały włóczni chronią trochę przed tymi Kroxigorami. Już w tym momencie pierwsze szarże skinków za chwilę zostaną wykonane. No, siostry Avelornu. To zaboli strasznie Kroxigory. No zabolało, zabolało, niestety. W Mistrzów Miecza oczywiście szarżują Kroxigory, bardzo dobry wybór. Trudno powiedzieć, jak się tutaj sytuacja rozwinie. Salamandry, powiem szczerze, jestem pod wrażeniem. Mantykora już przyzwana. No a po drugiej stronie pola bitwy cały czas mozolny marsz do przodu. Bretończyk ani kroku się nie ruszył. On w ogóle ma kawalerię z przodu, zapomniałem wspomnieć. E, więc no tutaj się toczy już walka, tam jeszcze dosłownie ani o pół kroku ten Bretończyk nie, nie, nie postawił. No Shadow Hunter robi te punkty jak szalony, tysiąc pięćset punktów, także zadał zdecydowanie większy damage niż Szachakiel.
No i ta przewaga cały czas rośnie. Salamandry robią imponującą robotę. Mantykora dojechana ostatecznie przez Straż Feniksa, ale pierwsza linia zaskakująco dobrze sobie radzi. Dzięki Kroxigorom oczywiście. Skinki też z włócznikami całkiem nieźle sobie radzą. Tutaj oczywiście dwa oddziały skinków i za chwilę wpadną jeszcze Kroxigory. Bardzo, bardzo jestem zaskoczony skutecznością tego komba, powiem szczerze. Myślałem, że te kroksy zostaną wystrzelane bardzo szybko, a tymczasem przewaga cały czas pięćset punktów przewagi na korzyść Shadowhuntera. Rancor zrobił wreszcie pierwsze, pierwsze punkty. To prawdopodobnie jakiś Doom Diver tutaj zadał damage. No i powiem szczerze tak, włócznie przepędzone, mistrzowie miecza się załamują. Po drugiej stronie, no tutaj włócznie też nie mają łatwego życia, otoczone totalnie przez te kroksigory. Mm, tutaj jest troszeczkę lepsza sytuacja, ale też nie jest zbyt wesoło. Kolejna mantykora przyzwana, siedzi na łucznikach. Jeden oddział łuczników został już właściwie wybity do zera. Tutaj rzucone jeszcze kolejne stado zagłady. Po drugiej stronie tymczasem kawaleria wreszcie włącza się do walki, ale tak jak mówię, czarne orki, elitarna piechota prawdopodobnie przetrwa te, ten, o, chociaż dru- z drugiej strony trebusze... No trebusze są niecelne, to na pewno, to na pewno zaboli. No Rancor zrobił więcej punktów na pewno, na pewno niż ten Kani, ale to cały czas jest ciągle wymiana, wymiana ostrzału, gdzie tutaj po drugiej stronie pola bitwy tymczasem mamy istną rzeźnię. No niestety mistrzowie miecza, niestety dla Shadowhuntera, chociaż no aż tysiąc punktów przewagi już w tym momencie zrobione. Jeszcze włócznia bursztynowa rzucona prosto w Straż Feniksa. Mistrzowie miecza niestety dla Shadowhuntera przetrwali, ale no oczywiście nie mają łatwego życia. Tutaj jeszcze ten Teche, Teche, Techenuin, czy jakkolwiek to się czyta. I powiem szczerze, że te salamandry zrobiły całkiem przyzwoitą robotę. Rzucone jeszcze chyba leczenie. Nie, to jakiś pocisk od... od... Ua, on sobie bardziej zaszkodził niż pomógł, ten mistrz wiedzy, z tego co mi się wydaje. No i tak, pierwsza linia ostatecznie pada. Kroxigory już w tym momencie biegną na siostry Avelornu. Oj, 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 oj. To musiało zaboleć, to na pewno te młoty musiały zaboleć. Pięknie wyglądają walczące Kroxigory, to trzeba przyznać. Tutaj jeszcze Techenuin siadł na drugim oddziale łuczników bardzo rozsądnie. Tyrion walczy sam z hordą nieprzyjaciół. No okej, jeszcze jest tutaj Straż Feniksa, ale wydaje mi się, że Shadowhunter, no przewaga jest masakryczna. dwa tysiące punktów przewagi nad Szachakielem i myślę, że to się zakończy zwycięsko. Te, to starcie w tym miejscu zwycięsko dla Shadowhuntera. Pytanie, jak się sytuacja dalej potoczy, bo tutaj jakieś niemrawe szarże wykonane, duże straty na pewno po stronie Bretończyka. Zadał wprawdzie też całkiem imponujący damage. Tu jeszcze kolejna szarża wchodzi w czarne orki, ale one za bardzo tego nie poczuły. Tam Azak Rzeźnik ściga, ściga strażników z Montfortu. Tutaj jeszcze królowa Arachnaroków próbuje dojechać właśnie tych rycerzy, mm, rycerzy błędnych z Regiments of Renown. No ale ostatecznie Rancor podjął decyzję o tym, żeby iść do przodu. Możliwe, że decyzja nie jest taka zła, ponieważ Doomdivery, z tego co widzę, że wcale nie wyrządziły jakiegoś du- dużego damage'a. Moim zdaniem powinny targetować przede wszystkim łuczników. Mm, no to warto byłoby wybić, bo z piechotą oczywiście czarne orki poradzą sobie z, z nie wiem...
Bez problemu, co tu dużo mówić, bez problemu. Królowa Arachnaroków też może tutaj sporo podziałać. Problem w tym, że po stronie Bretonii jest całkiem sporo halabard. To mnie troszeczkę zaskakuje, powiem szczerze. No jak, jak wygląda sytuacja po drugiej stronie pola bitwy? No, wysokie elfy się załamały praktycznie wszystkie. Jeszcze łuczników trochę, trochę tutaj walczy. No troszkę jest problem, powiem szczerze, z Tyrionem. Ale no, o, tutaj w ogóle straty jakichś punktów. Nie wiem, nie wiem dlaczego, bo siedem tysięcy miał Szachakiel z tego, czy sześć? sześć, może sześć, osiem do sześciu było. Dobra, może i tak. No ka... Orzesz ty w mordę! Kani! Ten gracz Bretonii nagle wyskoczył jak Filip z Konopi dosłownie. Nie wiem, gdzie on zrobił ten damage, powiem szczerze. Mm, o, możliwe, że na Doomdiverach i na łucznikach. Nie wiem, Doomdivery w tym momencie są zupełnie nieosłaniane. Jeden oddział łuczników na dwa Doomdivery. Odpalone ła. No i za chwilę myślę, że Rancor zacznie robić punkty. Jednak jakby nie było, zacznie robić punkty. Patrzcie na tą masakrę. Jedna szarża czarnych orków i zbrojni pielgrzymi dosłownie wyparowali. Wow, niesamowite. Jeszcze zła odpalonym. No i Rancor przeskoczył ostatecznie Kaniego dosłownie w przeciągu, nie wiem, dziesięciu sekund. A Zagrzeźnik bardzo rozsądnie siada tutaj na plecy na chłopskich łuczników. No po drugiej stronie już chyba nie... Nie no, Tyrion jeszcze żyje, powiem szczerze. A jako że żyje, to on może jeszcze robić punkty. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby skupienie się na salamandrach, które są słabe, więc warto byłoby je po prostu zabić i nabić na nich jak najwięcej punktów, bo tutaj nie chodzi o to, żeby przetrwać, tylko o to właśnie, żeby nabić jak najwięcej punktów. No aczkolwiek myślę, że no Szachakiel może mieć problem, bo już niewiele mu zostało sił, a tymczasem Rancor ma jeszcze praktycznie całą armię, a już praktycznie w punktach mu dorównuje. sześć tysięcy dziewięćset punktów, jeszcze trebusze oczywiście strzelają, ale ich celność jest, jest oczywiście mocno ograniczona. To jest dobry cel dla Doomdivera, zobaczymy czy... Okej, Doomdivery mają swoje problemy. Wow! To Shadow Hunter tam siadł. Teche... Techen Hawin tam, tam walczy z Doomdiverami. Dobry pomysł, naprawdę dobry pomysł. Kompletnie niechronione plecy Rancora. Można sobie powalczyć, porobić te punkty dodatkowe. To jest naprawdę fajny pomysł. O wow, naprawdę Alberic mocno obity przez królową Arachnaroków. Prawdopodobnie za chwilę zginie. No i Rancor wskakuje ostatecznie na drugie miejsce. Naprawdę bardzo duży damage zadany. Mm, także, także to było, to było imponujące. Jak szybko, jak szybko Rancor wskoczył na to drugie miejsce i robi punkty, próbuje dogonić Shadow Huntera. Będzie z tym na pewno problem, bo Shadow Hunter już w tym momencie snajpi po prostu oddziały, które są gdzieś na plecach. Bardzo rozsądnie, mm, bardzo naprawdę rozsądnie. Alberic zginął, robi punkty po prostu, nie tracąc przy tym nic. No tutaj jest kolejne właśnie, kolejne pole do popisu, kolejne Doomdivery do dojechania, parę punktów zawsze można na nich zrobić. Rancor tymczasem tutaj kończy eliminować gracza bretońskiego. Ale powiem szczerze, tak jak mówię, moim zdaniem na początku build Rancora, wow, niesamowite.
No i to widać, ten build Rancora, no widzę, że jakby no nie myliłem, nie, nie myliło mnie przeczucie, że w, rzeczywiście w F F A ten build Rancora wydawał mi się najsolidniejszy i rzeczywiście był solidny. No patrzcie na te punkty, jak szybko tutaj robi y, tą, y, wyrównuje tą stratę tak naprawdę Rancor. Y, leci w tym momencie Tehenhauin w kierunku głównych sił Rancora. Tu jeszcze rzucone stado zagłady, bardzo fajnie, ulepszone stado zagłady, naprawdę duże punkty to zrobiło. Przed chwilą miał dziesięć tysięcy, już w tym momencie tysiąc punktów z jednego stada zagłady. Ten blob bardzo na tym ucierpiał, trzeba przyznać. No trzeba przyznać, że Shadow Hunter jednak no, gra rozsądnie w tym momencie. Przegrupował swoje siły, chociaż tam jeszcze ten Tyrion cały czas męczy tą armię. Jeszcze Szachakiel próbuje robić jakieś punkty. Całkiem interesujące, trzeba przyznać rozwiązanie. No i oczywiście Kani już w tym momencie ze swoją bretońską armią polegnie, ale no nie miał łatwego życia. Shadow Hunter, Rancor i Szachakiel, no frakcje, które wybrali frakcje. Patrzcie na to, Rancor wskoczył na pierwszą pozycję, w tym momencie nabił znowu ła, odpalone ła i Azak Rzeźnik leci za Tehenhauinem. To będzie ciekawe, epickie starcie. Ląduje właśnie w tym momencie Azak Rzeźnik. No to boli, to strasznie boli Lorda Jaszczuroludzi, naprawdę. Jeżeli jeszcze jakaś pijawka dusz by tutaj weszła, to oj, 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 to by się naprawdę źle skończyło. Próbuje oczywiście Shadow Hunter wycofać swojego lorda, bo to by naprawdę strata lorda bardzo by go w tym momencie zabolała. Wydaje mi się, że w tym momencie, jeżeli doszłoby do ostatecznego starcia, to naprawdę sporą, no nie wiem czy przewagę, ale no potencjał jest ogromny po stronie Rancora, jakby na to nie patrzeć. Doom Diver jeden został jakimś cudem ocalony, pijawka dusz rzucona. Nie, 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 to nie jest pijawka dusz, to po prostu zwiększenie, zwiększenie mocy. Problem w tym, że Tehenhauin jest bardzo wolny. Szczególnie teraz, kiedy dostał zatrute ataki jeszcze z tego co widzę. W tym momencie, no Azak Rzeźnik to naprawdę szybka jednostka. Tehenhauin ma prędkość dziewięćdziesiąt, Azak Rzeźnik aż sto dziesięć, więc wydaje mi się, że Azak po prostu go dogoni i to wszystko. I nad... O! Ajajaj, Vindictive Glare prosto w plery. No to na pewno zaboli. Strata Lorda bardzo zaboli. I wydaje mi się, że Azak Rzeźnik zdoła go zabić ze względu na swoją bardzo dużą prędkość. Ten pościg, ten dziki pościg dosłownie może złapać w pysk ogon, mm, ogon tego, tego nieszczęsnego pterorozpruwacza Azak Rzeźnika, właściwie jego wiwerna. Pytanie, czy Szachakiel jeszcze żyje? Czy jego Tyrion cały czas... No dobra, mistrz wiedzy tutaj padł. Tyrion jeszcze walczy. Robi punkty, ale nie zdoła, nie zdoła Shadow Huntera przeskoczyć. Z całą pewnością nie. Problem w tym właśnie, że no tak, Shadow Hunter straci w tym momencie Lorda. Nawet jeżeli Lord nie zginie, to na pewno zostanie wypędzony. I w ostatecznym rozrachunku, no kiedy przyjdzie do ostatecznego starcia, ale powiem szczerze, jakby tutaj siadło słońce Xerusa, ojajajajaj, na szczęście dla Shadow Huntera chyba, chyba nie ma Azak Rzeźnik wystarczająco many. Tam jeszcze widzę, że nawet Bretonnia posiada jakieś oddziały, ale nie, no Bretonnia się już skończyła moim zdaniem w tej bitwie. Mimo że walczyła dzielnie, trzeba przyznać, walczyła dzielnie, aczkolwiek no miała przerąbane, nie miała niczego, co mogłoby się jakkolwiek postawić czarnym orkom, jakkolwiek. Powiedzmy sobie szczerze.
E, dobra, pauza, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem, odpalamy dalej. No i cóż, Azag Rzeźnik dalej goni Techenhauina. No i tu już jest krawędź mapy, ja już dalej nie mogę wycofać się kamerą, więc prawdopodobnie Lord Jaszczuroludzi w tym momencie ucieknie poza pole bitwy. On trzyma cały czas tą swoją jakąś magiczną tablicę przed nosem i ucieka, nie? Pokazuje przed siebie i ucieka. Nieźle. Mm, no cóż, no jaszczurki na pewno nie będą miały łatwego życia. O, tu jeszcze w ogóle pajęczaki wyplute przez tą królową Arachnaroków. Gdzie one dobiegły? Nieźle. No także tak, jaszczuroludzie, o ja! W ogóle Tyrion jeszcze full H P praktycznie. No i pędzi w tym momencie w stronę Rancora mm, Shadow Hunter. No ale myślę właśnie, że trzeba by najpierw zabić tego Tyriona nieszczęsnego. Strasznie napsuł krwi tym Tyrionem Szachakiel. Powiem szczerze, że no tak. Mm, Punktów już niewiele robi ten Tyrion, ale cały czas właśnie tutaj no, szkodzi, szkodzi, szkodzi tym jaszczurkom, bo patrzcie na to, w tym momencie dwa oddziały rozbite. Tak jak mówiłem, branie przy F F A śmieciowej piechoty może być ryzykowne, bo ona może się po prostu ro-, ro-, rozpaść, dostanie duży damage w wyniku jakiegoś przypadkowego ostrzału. No i właśnie, no tutaj dopiero co zniknął, aha, to, był, to, to były pajęczaki, dobra. Mm, te oddziały pewnie się nawrócą wszystkie, ale no ich morale jest bardzo niskie w tym momencie. Ze względu na też niskie H P i tak dalej. No one, one się mogą rozpaść i jak cztery oddziały nagle uciekną poza pole bitwy, zostanie jeden oddział Kroxigorów, no to będzie, patrzcie, no sam Tyrion to robi, sam Tyrion to robi, więc możliwe, że Shadow Hunter w ogóle nie zdoła pokonać Tyriona. Zaraz zobaczymy, czy mu tutaj Azag Rzeźnik pomoże, czy nie. O, ląduje jeszcze na plery, ajajajajaj, niefortunnie, naprawdę. No i rozbity, jeden oddział rozbity doszczętnie. Tutaj dwa uciekają, w tym momencie trzy uciekają, został Tyrion, pojedynek Tyriona z Azagiem. No myślę, że Azag może tutaj mieć problemy, no ale no, oddział Kroxigorów został tak naprawdę Shadowhunterowi. Ma te trzynaście tysięcy punktów, naprawdę sporo. No ale myślę, że nie da rady tutaj prześcignąć Rancora właśnie ze względu na, na, na stosunkowo niedużą wartość tej piechoty, szczególnie, że tu jeszcze kawaleria bretońska, która próbuje tutaj podbić trochę punktów. No o, Doom Divery, jeszcze mają amunicję, Doom Divery. Oj, niefortunnie. Tu prastare salamandry razy dwa, Królowa Arachnaroków trochę z nimi powalczyła. No mogłaby spokojnie walczyć do końca Królowa Arachnaroków. Ona ma teraz bonusy nieduże, bo nieduże, ale czternaście punktów zawsze do dużych jednostek, zawsze coś. I spokojnie, salamandry są słabe w walce w zwarciu. Ja je Wurzagiem próbowałem ostatnio dojeżdżać i nawet coś tam robił ten Wurzag. Salamandry no, nie jest jakaś imponująca jednostka, także... Chociaż siła broni trzysta sześćdziesiąt pięć, przebicie pancerza. Niby sporo, niby sporo. No ale Azag tu ostatecznie jedną przepędził, druga już w tym momencie się załamuje. Także, także no myślę, że to już jest po bitwie. Myślę, że Rancor już ma czternaście tysięcy w tym momencie. Zdoła bez problemu no, osiągnąć tutaj zwycięstwo i orkowie zapanują nad krainą trolli. Myślę, że nie inaczej.
No to miażdżące, znaczy nie powiem, że miażdżące, sporo punktów zrobił Shadow Hunter, ale myślę, że tutaj właśnie kluczowe było to, co powiedziałem na początku, że ta lekka piechota, no w Bretonii to w ogóle tutaj nie było o czym mówić, że bra-, branie przy F F A piechoty takiej śmieciowej, że tak powiem, okej, skinki nie są, to jest wielką bronią, może nie są takie totalnie śmieciowe, ale jednak nie jest jakaś super elitarna piechota, że branie tego typu jednostek jest bardzo ryzykowne, bo one mogą po prostu zginąć i w końcowej fazie nie będą walczyć. A tutaj tymczasem, okej, bardzo mocno obite te czarne orki, ale one stoją, one dalej są elitarną piechotą z odpornością na psychologię chociażby. Dalej mają mnóstwo pancerza, mają sporo damage'a, no i to jest, to jest coś, co może powalczyć. No a tymczasem właśnie te lekkie oddziały się rozpadły albo się rozpadają. No pomijam fakt tego nieszczęsnego Tyriona, który po prostu, no, wrzód na dupie jaszczuroludzi za przeproszeniem, naprawdę. Jeszcze Bretończycy mają jakichś zbrojnych halabardników. Ciekawe. No ale z tym czarne orki oczywiście sobie poradzą. Tutaj Azak powinien przy-, przepędzić tych, y, strażników z Montfortu. Przyspieszmy na razie trochę, bo myślę, że to już długo nie potrwa. Chociaż tamten Tyrion, nie do wiary. On jeden oddział dopiero przegonił i kolejny właśnie, właśnie został zniszczony. No robi, robi te punkty. Robi te punkty Szachakiel jednym Tyrionem. Czy Tyrion ma regenerację? Wątpię. Okej, no to użył już. Nie, nie. Odporność na ogień. O, ciekawe, nie wiedziałem. Nie ma regeneracji, ale <laughs> nie do wiary. Doom Divery otwierają ogień w tym momencie do, do, do jaszczuroludzi, którzy no próbują uciec poza zasięg. No, dojechany, do, dojechani ostatecznie z broni halabardnicy. Myślę, że Azak powinien za nimi pobiec i po prostu ich tam dobić jeszcze. Rancor cztery, no Kani został w tym momencie wyeliminowany z gry. Zrobił pięć i pół tysiąca punktów, więc już nie zdoła, nie zdoła niestety wskoczyć o miejsce wyżej. A Szachakiel tymczasem cały czas może te punkty robić i robi. Tyrion walczy w tym momencie z Salamandrą. Kroxigory się władowały, one na pewno będą największym problemem dla, dla Tyriona. Ale jeżeli to Tyrion wygra, to będzie interesujące. Nie, ostatecznie ucieka. Kroxigory jak go gonią. Wow, jeszcze dostał po tylnych, tylnych nogach ten koń, koń Tyriona. No nie, no myślę, że to jest ewidentne zwycięstwo dla Rancora. Pytanie tylko, jak do końca to właśnie będzie wyglądało. Przyspieszymy jeszcze, tu jeszcze Tyrion szarżuje. Oj, Doom Divery, ajajaj. Kto wygra to? To jest pytanie.
Wow. Tyrion wygrał. No Azak go dojedzie, tutaj nie ma opcji. I to ostatecznie bitwa zakończona. Yy, ogólnie sytuacja wygląda tak. Nie wiem, czy to będzie w podsumowaniu. Zaraz zobaczymy, jak wygląda podsumowanie na F F A, bo nawet nie wiem. Tak, są punkty pokazane. Pozostało pięćdziesiąt procent armii, aż Rancorowi zostało. No tak jak mówię, gobliny, jedna śmieciowa piechota w ogóle nie walczyła tych goblinów. Mm. Dru-, drudzy zostali zmieceni po prostu od tak, nie? Myślę, że tych dwóch szamanów to, to, to myślę, że trochę przepakowana inwestycja. Gobliński ten bohater zwykły, nawet na piechotę byłby lepszy. Mm. A poza tym armia Rancora bardzo mi się podoba. Dwa Doomdivery to też nie był taki zły pomysł. Mógł dzięki temu walczyć na dystans. Oczywiście ostatecznie z trebuszami tam za długo nie powalczył, poszedł do, do frontalnego starcia, opłaciło się, ale dzięki temu Doomdivery zostały na, na koniec rozgrywki. Yy, tak. Mm. siedemnaście tysięcy punktów zrobił Rancor. Spora przewaga, ale no tak jak mówię, no tak jak powiedziałem zresztą na początku, moim zdaniem build najlepszy jednak był po stronie Rancora, bo było dużo elitarnej piechoty, która przetrwała całą grę. <clears throat> Pokonała Bretonię i przetrwała nawet, mogła spokojnie później walczyć, chociaż nie musiała. To było, zakończenie było interesujące. Drugie miejsce za, za, zajął Shadow Hunter. No dla mnie plus duży za to, że pierwszą krew przelał tak naprawdę. Chociaż Szachakiel w sumie nie wiem, kto pierwszy krew, pierwszą krew tak naprawdę przelał. Chyba jednak, Shadow, chociaż może i Szachakiel. No mniejsza z tym. Ale no ogólnie dwóch graczy, którzy zaczęli agresywnie rozgrywkę. No oczywiście Rancor też zaczął szybko iść w stronę nieprzyjaciela. Kani najbardziej tutaj zwlekał, ale może był, nie wiem, przez chwilę na początku A F K, bo tak troszkę to wyglądało. Trebusze też nie strzelały, no ale to, to, to się zdarza. W każdym razie drugie miejsce Shadow Hunter z trzynastoma tysiącami punktów. Dalej mamy Szachakiela, który ma dziewięć tysięcy siedemset. No prawie dziesięć tysięcy. No i dziesięć procent armii mu pozostało. Shadow Hunterowi dwadzieścia pięć procent, Rancorowi tymczasem pięćdziesiąt procent. No na samym końcu właśnie Kani, czy jakkolwiek to się czyta jego imię, jego nickname, z pięcioma i pół tysiącami punktów. dwadzieścia pięć procent armii przetrwało. Zabitych dwieście pięćdziesiąt jednostek, Rancor siedemset trzydzieści osiem, Shadow Hunter wcale nie mniej, blisko, no prawie siedemset, no prawie siedemset, także nie, nie zabił dużo mniej jednostek, także to trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o zabitych y, ludzi po stronie Shadow Huntera, to praktycznie dorównał Rancorowi. No było blisko. Nie wiem, nie wiem jak to ten wynik się nalicza, powiem szczerze. Tego nie jestem pewien. Podobało mi się to, co Shadow Hunter zrobił tym swoim lordem, że poleciał na te Doomdivery, kiedy jeszcze teoretycznie żył Szachakiel z tym swoim lordem. No właśnie, no, problem był z zabiciem tego Tyriona. On tu naprawdę napsuł krwi. Ale fajne było, że poleciał na te Doomdivery i robił punkty na Doomdiverach. To był dobry wybór, chociaż ostatecznie trochę przeszarżował, no i go Azak Rzeźnik dojechał. No Azak jest, jest groźny, to jest groźny lord moim zdaniem, ze względu na swoją dużą szybkość. Mm, może uciekać właśnie snajpieniu i tak dalej, także on jest naprawdę ciekawym wyborem. Shadow Hunter... Mm, Przyjrzyjmy się jeszcze poszczególnym oddziałom. M V P. Szukamy M V P w takim razie. sto dwadzieścia dziewięć trupów czarne orki. Eee... No tu w armii Rancora to był na pewno M V P. Zobaczmy, czy tutaj sto dwadzieścia trzy Kroxigory jeden oddział, prawie dorównał tym czarnym orkom. No i tyle. Czyli no tutaj jednak czarne orki mają przewagę. U Szachakiela sto osiemdziesiąt trupów Tyrion. M V P. No i u Kaniego no Trebusz. Nie, sto dwadzieścia cztery, zbrojni, zbrojni pielgrzymi, wow, to imponujące. Na goblinach prawdopodobnie. Na goblinach. Imponujące. Ale M V P w niniejszym meczu został Tyrion, czyli tak, wygrał Rancor, M V P zdobył Tyrion u Szachakiela. No nie wiem, pierwszą krew trudno powiedzieć, kto przelał. Niestety nie pamiętam dokładnie. No cóż. Chyba tyle już. Chyba żadnych dodatkowych nagród nie, przyzna-, nie przyznamy. E, tyle, tyle. Byłoby na tyle. Jestem bardzo wdzięczny Rancorowi, że właśnie podesłał tą bitwę. Bardzo przepraszam, fajna odmiana moim zdaniem. Po takich klasycznych bitwach jeden na jeden to, to cztery na cztery, znaczy to F F A sobie obejrzeć. To jest, to jest naprawdę fajne. Bardzo przyjemna bitwa, trzeba przyznać. Bardzo przyjemna. I jestem szczęśliwy, że orkowie wygrali. To jest jednak, to jest jednak bardzo fajne. Chociaż ten Tyrion to, to jest po prostu... To po, pod memy normalnie, pod memy w tym meczu. Ten Tyrion jak wrzód na dupie siedział, siedział tam Shadowhunterowi i ostatecznie wyeliminował całą jego armię tak naprawdę. No bo tak, no zginął, ostatni zginął Szachakiel, pierwszy zginął Kani, drugi Shadowhunter i na samym końcu Szachakiel. Rancor przeżył jako jedyny, także, także to jest ciekawe właśnie, że ten Tyrion jednak, no ale jakby nie było, Shadowhunter zajął drugie miejsce, bardzo dobrze tam sobie poradził z armią Wysokich Elfów, te Kroxigory zrobiły świetną robotę, Salamandry też, imponujące, mimo że moim zdaniem w dalszym ciągu chyba nie są to jednostki jakoś super, super pożyteczne, aczkolwiek zrobiły niezłą robotę, trzeba przyznać. Dobra, tyle. Dzięki Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję Rancorowi za podesłanie powtórki. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Eee, tyle. Czołem, trzymajcie się.